Mam nadzieję, że będziemy się wszyscy świetnie bawić, no i się zrelaksujemy, odpoczniemy. Zanim nastąpi takie super otwarcie, zapraszam do występu dzieci z grupy Ekoludki, które pokażą wspaniałą prezentację pod tytułem Kosmiczna podróż. I to będzie
Po raz pierwszy mamy fotobudkę. Fotobudka tu działa, fotobudka. Proszę Państwa, tutaj prawie że naprzeciw mojego namiotu jest pan z fotobudką, zielony namiot. Ta fotobudka jest za darmo zupełnie.
No Lencia, tylko ostrożnie, no. Lenusia, a
Dobrze, i zbieraj i do pojemniczka. Po jednej piłeczce, tak jest. Zbieramy i rzucamy do pojemnika. Tak.
Mojaolesnica.pl.